Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks za siedemdziesiąt złotych. Um, owocowa eksplozja, super linie, Share siedem siedem siedem, zdraparty, szmaragdowe dolary i galaktyczne siedem. I najpierw owocową eksplozję sobie zdrapiemy. Zdrapeczka z numerkiem czterdzieści dziewięć. I szukamy winogrono lub ananas. Ananas, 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 winogrono, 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 winogrono. Na pewno się znajdzie, jakbym coś tutaj ominęła. I awokado i arbuz. Awokado, awokado, arbuz, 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 arbuz. Tu mamy awokado, tutaj jest arbuz i tutaj jest arbuz. No to jest jeszcze winogrono. O, i tu mamy awokado. Chyba wszystko. Teraz będziemy szukać kokosa i karambola. Kokos, karambola, karambola. Tu mamy kokosy. Tu jest jeszcze karambola. Tu mamy kokos. Chyba wszystko. Kolejne. Tu jest jeszcze kokos. Kolejne. Co my tu mamy? Kiwi i melon. Melon.
Melon pod spodem kiwi. Tu mamy melon, melon i melon, melon, melon. Tu mamy kiwi. Chyba wszystko. Kolejne figa oraz banan. Figę mamy tutaj. Figę i banan. Tu mamy banany. I chyba wszystko. Tu widzę, że jeszcze był arbuz, borówka i pomarańcza. Pomarańcza, borówka, pomarańcza, borówka. I ostatnie dwa. Jabłko i gruszka. Jabłko, gruszka, tu jeszcze widzę, że banan, jabłko, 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 gruszka, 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 gruszka. I na to wychodzi, że jest przegrana ta zdrapeczka. Różne kontrolne. I teraz następna super linia. E, calutką widać, jeszcze troszkę oddalę. I zdrapeczka z numerkiem czwartym. Szukamy. Czego my tu będziemy szukać? Tęcza oraz klucz. Tęcza i klucz. Tęcza i klucz. Tu mamy tęczę. Tutaj jest tęcza i tutaj jest tęcza. Teraz podkowa i moneta. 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 Moneta i moneta. Cytryna i kości. Cytryna oraz kości. Tu mamy cytrynę. Tutaj mamy cytrynę. Tutaj jest też cytryna. I tutaj mamy też cytrynę. Teraz rower i wiatrak.
Rower i wiatrak. Tu mamy wiatrak. I tu mamy wiatrak i tu jest jeszcze jeden. Kolejne to arbuz oraz biedronka. Arbuz, arbuz. Biedronki nie widzę. Kolejne to dzwonek oraz księżyc. Dzwonek i księżyc. Księżyc mamy tutaj. Księżyc i dzwonek. Księżyc, dzwonek. I tu jeszcze księżyc. Teraz łódź i korona. Korona, korona. Korona, to jest jeszcze księżyc. Korona i łódź. Chyba wszystko. No to jest jeszcze korona. Motyl i popcorn. Motyl oraz popcorn. Tu mam popcorn. Kolejna gwiazda i leżak. Tu mamy gwiazdę. Tutaj jest leżak. Tutaj mamy leżak. Tutaj mamy leżak. O. Łódź też była. Kolejna. Klapki i czapka. Czapki mamy tutaj. Tu są klapki. Tutaj są klapki. Tutaj jest czapka. I to wszystko. I dwa ostatnie, piłka i ptak. Piłka oraz ptak. Ptak tutaj. No tu jest jeszcze czapka. A, piłka.
Chyba wszystko. Na to wychodzi, że przegrana. Teraz Share siedem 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 z numerkiem osiemnastym szukamy siódemek. W pierwszej grze nie ma. W drugiej grze też siódemki nie ma. W trzeciej też nie znajdziemy siódemki. W czwartej także nie ma. W piątej nie ma. W szóstej nie ma. W siódmej nie ma. Ósma gra. Też nie ma siódemki. W dziewiątej również nie mamy. W dziesiątej też nie ma siódemki. W jedenastej nie mamy. W dwunastej również nie ma. W trzynastej nie mamy i w czternastej ostatniej też nie ma. No niestety. Gdzieś to powinny być kontrolne, ale ciężko w tej zdrapeczce znaleźć. Ale widać, że siódemki nie ma. Jak coś, to piszcie. Teraz szmaragdowe dolary. Zdrapeczka z numerkiem szóstym. I co my tu mamy? Szukamy um, szmaragdu i podkowy. Podkowa namnożę garniec, awokado, ananas, korona, klucz, kier, kwiat, muszla, wisienka, śliwka, winogrono, arbuz, cytryna, biedronka, jabłko, banan, trefl, karo, tęcza i dzwonek. I ta jest przegrana.
Różne i przedostatnia zdrap party. Szukamy czapki party, zdrapeczka z numerkiem szesnastym. I co my tu mamy? Awokado, róża, okulary, winogrono, prezent, muszka, sweter, fortepian, saksofon, torba, dzwonek, tofi, perła, lustro, kapelusz, naszyjnik, but, kości, yy, aparat i perfum. I ta zdrapeczka też jest przegrana. I ostatnia już na dzisiaj. Galaktyczne siedem z numerkiem drugim. Szukam siódemek razy dwa i razy pięć. I co my tu mamy? Tęcza, zegarek, bank, samolot, księżyc, winogrono, lupa, drzewo, ryba, gwiazda, gruszka. Jest siódemka, jest wygrana, super. Ostatnio miałam i też miałam wygraną. I teraz także wygrana, super. Arbuz, pies, ananas, parasol, kier, serce, kot, ptak, truskawka, jabłko, radio, portfel, kawa, czapka, gitara, wiśnia, świnia, świat i skuter. I tutaj szukamy kwoty.
A mamy statek. Ale tutaj pod siódemeczką. Gdzie my mieliśmy? Tutaj mieliśmy siódemeczkę. Zwrocik czy coś więcej? Wow, sześćdziesiąt złotych. Super. Bardzo fajnie. D. D. Super. Czyli na e, teraz zapraszam na kalendarze. I zaczynamy od kalendarza ze świeczkami. Szukamy dzisiaj ósemki. I gdzie my tutaj mamy ósemeczkę? O, jest ósemeczka. Super. I tutaj też mamy Tea Lighta. Też już raczej z tych, z których zapachów, które były. Teraz Max and More. I szukamy. Ósemeczkę mamy tutaj poniżej. Mm, gdzieś tu będzie otwarcie. Ok. I co my tu mamy? Taką szczoteczkę do brwi. Do przyczesywania. I ostatni na dzisiaj z Douglasa. Szukam ósemeczkę, już widzę. Ósemeczkę mamy tutaj na dole. I co tutaj się znajduje? Coś większego. I proszę. Ale co my tutaj mamy? Um, już tutaj zobaczymy. I tutaj jak przetłumaczyłam sobie, to mam e, antyzmarszczkową, e, pielęgnację oczu, e, I także do opuchlizn, opuchnięcia wokół oczu. I ma tutaj tą pojemność. Gdzieś tu powinno być czternaście mililitrów. I tutaj są kolagen. I tutaj mamy składniki. Jest to z Yves Rocher. Super. I podsumowując dzisiejsze mm, zdrapeczki. Tu mam pełno pustych. Tutaj jedna dała nam fajną wygraną, sześćdziesiąt złotych. E, czyli dzisiejszy miks był za siedemdziesiąt, a mamy sześćdziesiąt. I w kalendarzach e, z świeczkami mieliśmy Delighta. E, tutaj mieliśmy z Max and More taki e, szczoteczkę do brwi, do przeczesywania. E, I tutaj mieliśmy przeciwzmarszczkowy, e, pielęgnacja oczu, wokół oczu i to też nam zmniejsza opuchliznę wokół oczu. Fajnie. Ja dzisiaj bym raczej wybrała właśnie um, ten kremik. Um, a Wy dajcie znać, co Wam się dzisiaj najbardziej podobało z kalendarzy. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i zapraszam już na jutro. Do zobaczenia. Cześć.